Polacy, Polki przede wszystkim, ubierają się bardzo dobrze, ale niestety wszystkie wyglądają podobnie. Wszyscy ubieramy się w sieciówkach, mamy tam największy wybór, dostępne ceny, ale coraz częściej zauważam taką tendencję, że kobiety wolą wyjechać na przykład na zakupy do outletu, kupić sobie coś bardzo oryginalnego i wyróżniać się z tłumu. Z mężczyznami jest podobnie. To rzeczywiście w ostatnich czasach bardzo się zmienia. Mężczyźni zaczęli dbać o siebie, dbają nie tylko o swoje dłonie, nie tylko o swoje włosy i ładny zapach, ale coraz częściej dobrze się ubierają i to muszę przyznać, że absolutnie za sprawą kobiet.
Zmieniła się tendencja o tyle, że nasze społeczeństwo, tak jak wszystkie inne społeczeństwa, staje się coraz bardziej zróżnicowane. Dlatego też nie można powiedzieć jednoznacznie, czy to jest naród dobrze ubrany, czy źle ubrany. Na pewno jednoznacznie można powiedzieć, że jesteśmy ubrani bardzo biednie. Są momenty takich miast, gdzie ludzie wyglądają bardzo dobrze, właściwie można ich porównać z resztą Europy, ale są miejsca, gdzie wygląda to bardzo ubogo. Z czego to wynika? No, wynika to z tego, że pragniemy się ubierać. Wszystkie media, wszyscy trąbią o tym, że ubierajmy się, zróbmy sobie zestaw za 150 zł, wyglądajmy za 300 jak gwiazda na koncercie. To bzdury.
Myślę, że warto pamiętać o takich trzech zasadach. Pierwsza, która będzie wpływała na to nasze dobre samopoczucie, to jest zasada, która mówi o tym, żebyśmy byli wierni swoim przekonaniom, wierni swojemu stylowi, nawet jeżeli on jest w danym czasie niemodny. To każdy dzień powinien być wyjątkowy i każdego dnia powinniśmy zrobić coś dla siebie wyjątkowego, chociażby właśnie w kwestii ubrania. Jak jesteśmy fajnie ubrane, w fajną sukienkę, to ten dzień zupełnie inaczej wygląda. Jesteśmy pewne siebie, mamy więcej odwagi i żyje nam się fajniej. Trzecia rzecz, o której chciałabym powiedzieć, to jest kolor. Czerwona sukienka zawsze wpływa na wszystkie kobiety fajnie. To są te moje trzy najważniejsze zasady, ale one się nie sprawdzają bez dwóch dodatkowych. Pierwsza to jest sylwetka. Nawet najpiękniejsza, najfajniejsza czerwona sukienka nie będzie dobrze wyglądała w momencie, gdy nasza sylwetka będzie zgarbiona. Ona będzie się dopiero dobrze prezentować w momencie, kiedy będziemy mieć proste plecy, wciągniętą przeponę i głowę lekko do góry, no i uśmiech.
Każdy facet, który skończył 20 lat, powinien mieć jeden dobrze skrojony garnitur. Niekoniecznie czarny, może być granatowy, może być ciemnoszary, natomiast powinien być to dobrze skrojony garnitur. Powinien mieć facet klasyczne męskie buty, czyli jakby to jest pantofel wiązany na 4 dziurki bądź 6 dziurek z lekko zaokrąglonym czubkiem na skórzanej podeszwie. Ja bym unikał na przykład sztruksów worów, które są bardzo Chętnie noszone, unikałbym spodni bojówek, jeżeli nie jesteśmy na wycieczce w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, butów, które są właśnie do chodzenia po górach, a nie po mieście. Coś, co jest w ogóle zmorą, to są męskie koszule z krótkim rękawem. Coś takiego w ogóle nie istnieje w żadnym kanonie. No, nagle ktoś wymyślił koszulę z żaglem zamiast rękawa, no i już będzie fajnie chłodno w łokieć, no to nośmy. No to świadczy po prostu o nieogarnięciu, krótko, krótko mówiąc.
Gdzie szukać pomocy? Jest bardzo dużo portali modowych, które rzeczywiście podpowiadają, jak z tą modą sobie radzić. Są różnego rodzaju czasopisma, gazety, książki, które również podpowiadają, co zrobić, jaką mamy sylwetkę, jaki typ kolorystyczny i co w związku z tym dobrać naszej sylwetki. No ale przede wszystkim polecam usługi stylistów czy style coachów, którzy rzeczywiście znają się, są profesjonalistami i mogą w tej dziedzinie bardzo, bardzo dużo pomóc, dać takie wskazówki, które na co dzień będziemy mogli wykorzystywać.